Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. To jest magazyn edukacyjny. Ja nazywam się Emilia Szwarc. Dzisiaj chciałam Państwa zaprosić na rozmowę o zmianach klimatycznych, nie tylko jako o zjawisku przyrodniczym czy technicznym, ale również jako o doświadczeniu człowieka. Dzień dobry. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani profesor Joanna Angiel. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Pani profesor przyjechała do nas z Warszawy, z Uniwersytetu Warszawskiego. Na co dzień pani pracuje w Wydziale Geografii i Studiów Regionalnych. Jest pani również hydrologiem, dydaktykiem geografii, autorką licznych publikacji naukowych i dydaktycznych. Jest pani również zafascynowana tym, co również mnie fascynuje, czyli geografią humanistyczną, krajobrazami kulturowymi, rzekami, w tym pani ukochaną Wisłą. Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza.
<laughs> Wszystko się zgadza. Imponujący dorobek naukowy, a dzisiaj chciałabym porozmawiać z panią o czymś, co rozgrzewa dyskusję związaną z niedawnymi powodziami w Polsce. Jak można mówić z wyobraźnią o edukacji powodziowej? <laughs>
Według mnie edukacja <clears throat> powodziowa, albo nawet przeciwpowodziowa, czyli pokazująca nasze potrzebne zachowania podczas wezbrań, ale także ujawnienie przyczyn ich. I potem dopiero oglądanie najlepiej w terenie skutków i uczenie się właśnie na tej podstawie z wyobraźnią, żeby <clears throat> zdawać sobie sprawę z dynamiki tego zjawiska, z zagrożeń, jakie płyną, z powtarzalności również i z tego, gdzie można, a gdzie nie, absolutnie nie można budować nowych domów, osiedlać się, bo to grozi no właśnie katastrofą. Katastrofą najpierw budowlaną, być może finansową w związku z tym i to jest rzecz konieczna od szkoły podstawowej, zwracanie uwagi właśnie na te kwestie. Także zwracanie uwagi na możliwości zetknięcia się z powodzią podczas wakacji, nawet jeżeli na naszym terenie, w naszej okolicy nie ma takich zagrożeń, to często, zwłaszcza w lipcu, sierpniu, wyjeżdżamy gdzieś. No właśnie powodzie, między innymi powodzie w Polsce między innymi są powodziami lipcowymi albo czerwcowymi, tak zwana woda świętojańska, czyli na świętego Jana 24 czerwca.
Woda świętojańska, to bardzo ciekawe. Pani profesor zwraca szczególną uwagę na potrzebę edukacji na temat powodzi ogólnie, wezbrań i powodzi, już od tych najmłodszych lat, czyli od szkoły podstawowej. Co powinniśmy wiedzieć o wezbraniach i powodziach, żeby później ewentualnie pracować z naszymi uczniami?
Powinniśmy <clears throat> wiedzieć, że one były zawsze, tylko są w tej chwili spotęgowane, coraz częstsze, czasowo nieobliczalne. Chociaż, tak jak powiedziałyśmy o świętojańskiej wodzie, no to ona się w jakiś sposób zdarza, że się powtarzają te wezbrania. I możliwości nie tyle uniknięcia powodzi, ale właśnie właściwego zachowania się podczas powodzi.
Czyli to może być związane z naszą taką edukacją regionalną, taką lokalną.
Jak najbardziej.
Jak rozmawiać z młodymi ludźmi o takich zjawiskach gwałtownych, zjawiskach powodziowych?
Spokojnie, rozważnie i konkretnie. Najlepiej w terenie.
Najlepiej w terenie, no właśnie, bo to chyba tego brakuje troszeczkę, takich wypraw w teren z młodzieżą, nawet na takie obszary popowodziowe.
Tak.
W telewizji widać teraz właśnie takie akcje związane ze sprzątaniem tych terenów popowodziowych i jest mnóstwo tam młodych ludzi. Czy pani profesor też to widzi, że młodzi ludzie się angażują?
Tak. Rzeczywiście jest to widzialne gołym okiem.
Mhm.
<clears throat> Ale jeszcze dodałabym do tego, o czym Pani mówiła. Ważne jest, żeby w naszych miastach, wsiach także, zaznaczać te ślady wysokiej wody, żeby one się w pamięć jakoś wpisały i w wyobraźnię.
Właśnie, żeby były takim rysem lokalnym.
Tak, i w wielu miastach, we Wrocławiu, w Krakowie, w Warszawie, takie znaki na budynkach są, ale one są często mało widoczne, bo to są te mosiężne tabliczki. <clears throat> Może powinno się to jeszcze bardziej jakoś uwypuklić, tak żeby one właśnie były zauważane przez ludzi. <clears throat> Najlepiej wykonać zdjęcie albo stanąć przy takim miejscu i zwrócić uwagę na to, ile razy byśmy się zmieścili w tej wysokiej wodzie, stojąc na dnie rzeki, czy na bulwarach, gdzie zazwyczaj spacerujemy. Żeby to było unaocznione właśnie.
To przemawia do wyobraźni. Mhm. Przemawia do wyobraźni. Pani też duży nacisk kładzie właśnie na sposób relacjonowania na temat takich zjawisk gwałtownych jak powodzie. Co pani najczęściej dostrzega i do czego pani ma zastrzeżenia jako profesor, hydrolog?
Mała znajomość terminologii i używanie skrótów myślowych, które no właśnie są błędne. Na przykład Stany wody. To nie są stany wody, tylko są to stany poziomu wody w rzece, tak, <clears throat> czy w jakimś zbiorniku. <clears throat> Czyli właśnie te skróty tworzą czasami, no nie chcę powiedzieć, że bełkot, ale coś w tym jest. Przestają one brzmieć wiarygodnie, poprawnie i uczyć też ludzi, w jaki sposób powinniśmy o tym mówić, jakimi terminami, jakimi określeniami się posługiwać.
Właśnie, a czy my możemy, czy mamy jakiś na to wpływ? Co my możemy zrobić, żeby właśnie sposób relacjonowania o powodziach, o tym, w jaki sposób się o tym mówi, był lepszy, precyzyjniejszy? Czego my możemy wymagać od mediów?
Ach, od mediów, bo ja pomyślałam, czego mogę wymagać od moich studentów.
A to też, no bo to jakby idzie hierarchicznie.
Może kiedyś będą pracować właśnie w tym kierunku.
No właśnie.
<clears throat> No właśnie zwracania uwagi na poprawność językową. I też jeśli mówimy o takich kwestiach dotyczących życia człowieka albo śmierci, podchodzenie do tego to też w sposób właściwy, stonowany, konsekwentny i pokazujący wagę problemu.
Zaczynamy od szkoły podstawowej, później szkoła średnia, później studia wyższe, ale też wymagamy od wszystkich, którzy się tym zajmują, wszystkich, którzy o tym relacjonują, bo to też wydaje mi się, że to tworzy wspólnotę, ale też tworzy świadomość na temat tego, co człowieka otacza, na temat jego takiej najbliższej rzeczywistości.
Oczywiście. Oczywiście.
Dziękuję pani profesor za rozmowę. A my za chwilę wracamy, ponieważ przed nami kolejni goście. Naszym kolejnym gościem jest pani profesor Bożena Kicińska.
Miło mi.
Kilka słów pani profesor o pani, żeby przedstawić naszym słuchaczom, naszym widzom. Z Uniwersytetu Warszawskiego, z Wydziału Geografii i Studiów Regionalnych. Pani jest klimatologiem zajmującym się przede wszystkim zanieczyszczeniem powietrza i klimatem miasta, dydaktykiem geografii oraz kierownikiem pracowni edukacji geograficznej.
Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. Pani profesor, coraz częściej zauważamy problemy w funkcjonowaniu miast właśnie związane z niekorzystnymi warunkami opadowymi. W swoim wystąpieniu w trakcie konferencji zatytułowanym Susze i powodzie niezawinione problemy naszych miast opatrzyła Pani ten przymiotnik niezawinione znakiem zapytania.
Mhm. Tak.
Dlaczego?
Ponieważ najczęściej się traktuje, że no jest to efekt zmiany klimatu, <clears throat> no jakieś niekorzystne zjawiska, które niestety nas dotykają. <clears throat> I to jest część prawdy, ale tylko część, ponieważ nawet wtedy, gdyby nas nie dotykały żadne takie procesy, takie zjawiska, i tak mielibyśmy problemy, ponieważ my, kreując miasto, przyjmujemy taką strategię, że nam jest potrzebnych jak najwięcej powierzchni takich zapłytowanych, najlepiej pozbawionych zieleni, bo takie jest nam najwygodniej funkcjonować. <clears throat> Ale wtedy, kiedy pojawia się ulewa, to okazuje się, że ta powierzchnia nie jest w stanie tej wody wchłonąć. I właśnie im większe miasto, tym ten problem pokazuje się większy, a my mamy takie ogromne zaufanie do tak zwanej szarej infrastruktury, czyli różnych urządzeń, które nam pozwolą tę wodę odprowadzić. Zalany przejazd pod stacją kolejową z mojej części Warszawy, z Ursusa, rzeczywiście opad był największy w historii tej stacji. No i już pojawiła się taka tendencja, żeby wzmocnić ten odpływ, ale nikt nam nie powie, jaki będzie największy opad, którego możemy się spodziewać w tym roku, za rok czy za 5. A infrastruktura jest kosztowna, ale mierzona na takie parametry, jakie zakładamy przy obecnie nam znanych wartościach maksymalnych. Jeżeli one zostaną przekroczone, to pojawia się problem właśnie taki jak z zalanym przejazdem. I to jest coraz bardziej typowe. Także dobrze by było, od razu mówię, jakie jest rozwiązanie.
O, no właśnie, bo chciałam zapytać o te rozwiązania urbanistyczne, architektoniczne.
No właśnie, ponieważ to też jest właściwie nic odkrywczego. Od kilkudziesięciu lat propaguje się w urbanistyce taką tendencję, żeby maksymalnie wykorzystywać w mieście tak zwaną błękitno-zieloną infrastrukturę, czyli tereny zieleni, obszary, które mogą wchłonąć tę wodę. Im więcej mamy takiego zabezpieczenia, tym miasto będzie funkcjonowało lepiej, tym bardziej będzie odporne i tym mniej musi się obawiać o jakieś zmiany globalne, ponieważ jest na to przygotowane.
Miasto Gąbka.
Tak.
Co to takiego jest?
No to jest właśnie miasto idealnie przygotowane do tego, żeby wchłaniać wodę, które ma ogrody deszczowe, kanały retencyjne, zielone dachy, zielone fasady, duże powierzchnie parków, również szarą infrastrukturę, czyli różne urządzenia techniczne, ale wszystko to służy temu, żeby maksymalnie złapać tę wodę opadową, ponieważ no, woda powinna być zasobem, powinna być czymś cennym dla miasta. Jeżeli mamy suszę, to cierpimy z powodu braku wody, ale wtedy, kiedy przychodzi woda w dużej ilości, problem staje się jeszcze większy. A przecież powinno być tak, że powinniśmy tę wodę wchłaniać po to, żeby wykorzystać ją później i żeby to nie stanowiło problemu i żeby nie było podejścia, że im szybciej się tej wody pozbędziemy, odprowadzimy ją na przykład do rzeki, tym lepiej. Wtedy generujemy większe problemy tym miastom, które są poniżej naszego, na tej samej rzece.
Mhm.
W jaki sposób edukować na temat takiej, jakby to powiedzieć, odporności miast na takie warunki, wzmożone warunki opadowe? Jak rozmawiać o tym z młodymi ludźmi?
Z młodymi to chyba najprostsze, bo wydaje mi się, że no ja mam kontakty z młodymi osobami, studentami, również często z uczniami i wydaje mi się, że jeżeli oni zrozumieją pewną prawidłowość, zauważą to i odkryją swoją sprawczość w tej materii, to jest sprawa prosta.
Najprostsze.
Także ja uważam, że droga idzie przez tłumaczenie im, dlaczego tak się dzieje, nie na zapamiętanie, tylko właśnie przez wytłumaczenie, jakie jest powiązanie przyczynowo-skutkowe poszczególnych procesów i że mamy na to wpływ, bo mamy choćby właśnie tymi obiektami błękitno-zielonej infrastruktury i to nie musi być w gestii miasta i to nie muszą być ogromne obiekty.
Mhm.
Jest chociażby takie narzędzie jak budżet obywatelski, z którego tutaj zresztą widziałam sporo obiektów i chyba właśnie siedzimy w obiekcie, który też jest z tym powiązany.
Tak, korzystamy. Tak jest, zgadza się.
No właśnie. Także to działa tak, że można zgłaszać najróżniejsze pomysły i coraz bardziej popularne, choćby w Warszawie, staje się zgłaszanie obiektów właśnie takich małych, zielonej infrastruktury, które fantastycznie się sprawdzają jako takie pochłaniacze, właśnie jako takie mini gąbki.
A zresztą dla młodych ludzi takie zagadnienia ukształtowania przestrzeni miasta są niezwykle ciekawe, bo przecież młodzi ludzie cały czas funkcjonują w takich przestrzeniach. Świetnie by było o tym mówić na każdym przedmiocie.
To nawet właściwie nie tylko takie obiekty, o jakich teraz wspomniałam, ale różne ułatwienia w takim funkcjonowaniu takim elektronicznym. To jest coś, co młodzi właśnie chłoną jak gąbki. Także pokazać im, że można kształtować przestrzeń, w której żyjemy, to jest pierwszy krok do tego, żeby to działało.
A czy pani profesor mogłaby wskazać przykład jakiegoś polskiego miasta, które pani profesor zdaniem jest dobrze przygotowane i świetnie ukształtowane urbanistycznie, architektonicznie, tak żeby odpowiadać na takie ekstremalne zjawiska?
Trudno byłoby mi wskazać taki przykład. Może nie ma chyba jakiegoś takiego jednego miasta, które jest przygotowane idealnie. Natomiast różne miasta mają różne pomysły, które warto innym sprzedawać. Jak łapanie deszczówki właśnie, jak jakieś obiekty typu parki kieszonkowe. To mogą być bardzo małe obiekty, bardzo małe inwestycje, niekosztowne, ale bardzo cenne, zwłaszcza jako suma.
Dziękuję bardzo za wywiad, a Państwa zapraszam na spotkanie z naszym kolejnym gościem.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem jest pan dr Łukasz Kurowski, Kolegium Zarządzania i Finansów Szkoły Głównej Handlowej.
Dokładnie.
Brzmi bardzo poważnie. <laughs> Panie doktorze, pańskie zainteresowania badawcze obejmują m.in. edukację finansową, bankowość międzynarodową, edukację klimatyczną oraz zarządzanie ryzykiem klimatycznym. Zgadza się?
Dokładnie, zgadza się. Interdyscyplinarnie, jak widać, ale wbrew pozorom to jest mocno ze sobą powiązane.
Zgadza się. Będziemy dzisiaj rozmawiali o ekstremalnych zjawiskach pogodowych, takich jak powodzie, huragany, długotrwałe susze, ale będziemy o nich rozmawiać jako o takich wyzwaniach dla gospodarek na całym świecie. Pan podkreśla właśnie, że za błędy się płaci. Za jakie błędy i kto będzie za nie płacił, panie doktorze?
Zapłacimy my wszyscy.
My wszyscy.
Jakie błędy? Błędy niewłaściwego sposobu gospodarowania. Ja tutaj mam na myśli niewłaściwy sposób wysokoemisyjny, bo wysokoemisyjna gospodarka, wysokie emisje, które człowiek generuje, one wpływają na wzrost szczególnie siły ekstremalnych zdarzeń pogodowych. Więc to człowiek niestety doprowadził do tego, że mamy wzrost siły ekstremalnych zdarzeń pogodowych i to różne gospodarki będą ponosiły koszty, ale gospodarki to też my.
Mhm.
I to my też będziemy płacili za to wszystko.
Do nas, czyli do takich zwykłych, szarych obywateli, bardzo mocno przemawiają liczby. Panie doktorze, chciałabym zapytać o takie szacunkowe koszty związane z ostatnią powodzią, która miała miejsce w Polsce. Jaki to jest koszt, który będziemy my wszyscy ponosić?
Tu jest ciężko na razie oszacować, jeśli chodzi o powódź ostatnią w Polsce, bo to nadal jest szacowane. Natomiast to, co mogę powiedzieć w skali światowej, to pojawiło się jedno z badań niedawno w czasopiśmie Nature, które sprawdziło, ile mogą nas kosztować rocznie ekstremalne zdarzenia pogodowe, ale tylko ta część wynikająca ze zmiany klimatu. Nie wszystkie ekstremalne, tylko ta część wynikająca ze zmiany klimatu. I co się okazało, to są koszty roczne rzędu 143 miliardów dolarów. Żeby tak sobie wyobrazić, jaka to jest kwota, to iPhone kosztuje 900 dolarów. I te koszty ekstremalnych zdarzeń pogodowych, one by spowodowały, że dla każdego mieszkańca Europy i obu Ameryk moglibyśmy kupić iPhone'a. Więc koszty są naprawdę duże. A te koszty moglibyśmy przecież poświęcić nie na odbudowę po ekstremalnych zdarzeniach pogodowych, ale wydatkując na edukację, na inwestycje, na infrastrukturę. Niestety one już są stracone.
No właśnie, bo tak mnie zastanawia, czy taka inwestycja w adaptacje związane ze zmianami klimatu jest ekonomicznie uzasadniona w porównaniu na przykład z kosztami związanymi z skutkami, tak, różnych gwałtownych zjawisk pogodowych?
Zdecydowanie adaptacja jest tutaj kluczowa, żeby nie tylko uniknąć w przyszłości kosztów ekstremalnych zdarzeń pogodowych, ale też strat ludzkich, bo to generuje największe koszty, ale nie tylko koszty materialne, ale też emocjonalne i o tym trzeba pamiętać. Adaptacja też nie jest tania. Mamy taki kraj w Europie, szczególnie Holandia, która musi naprawdę dużo zainwestować w swoją adaptację i ochronę przeciwpowodziową i tam szacuje się, że Holandia musi wydać nawet 30 miliardów dolarów, żeby się odpowiednio zaadaptować do zmiany klimatu. Przykładowo też Wenecja.
A czy są takie badania, jeśli chodzi o Polskę?
O Polskę. Nie spotkałem się z badaniami, jeśli chodzi o Polskę, ale to, co Polska musi zrobić na pierwszym miejscu, no to jest transformacja energetyczna. Adaptacja też jest kluczowa, ale to my dość sporo emitujemy. I to jest taki element, o którym my powinniśmy pamiętać. Można też popatrzeć z perspektywy, przecież Polska nie emituje dużo w porównaniu do Chin. Chiny najwięcej przecież emitują, a to nie jest prawda. Jeśli popatrzymy na emisję per capita, czyli na każdego mieszkańca, to się okazuje, że Polska ma większe emisje niż Chiny.
Czyli transformacja energetyczna, a więc na przykład obniżanie emisji dwutlenku węgla.
Tak, odnawialne źródła energii zamiast źródeł niestety wysokoemisyjnych. To jest wciąż bardzo duża część miksu energetycznego, ponad 60% energii elektrycznej w Polsce to są niestety wysokoemisyjne paliwa kopalne.
Mhm. A pan jako osoba zajmująca się na co dzień takim skutkami, tak, ekonomicznymi związanymi z takimi ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi, jak pan ocenia przyszłość?
Tak, tak.
Tak? Czy to jest jakaś nadzieja, czy jakieś światełko w tunelu się gdzieś tam pojawia?
Bo jest zielone światełko, ale to zielone światełko moim zdaniem nie będzie wynikało z nakładów inwestycyjnych, bo nakłady inwestycyjne nam nic nie dadzą, jeśli nie zmienimy naszej postawy. I tutaj jest kluczowa zmiana naszych postaw, a nasze postawy, tak jak jedno też z moich badań wskazało, możemy kształtować efektywnie, edukując społeczeństwo pod tym kątem, bo wciąż jest dużo fałszu w społeczeństwie, nie tylko jeśli rozmawiamy sobie na ulicy, ale też w mediach. I to kształtuje negatywny obraz i negatywne zachowania. Natomiast jeśli uruchomimy właściwy sposób edukacji klimatycznej, to zmienimy zachowania i pod kątem zmiany zachowania tutaj upatruję zielone światełko.
Dziękuję za rozmowę, a moim i Państwa gościem był pan dr Łukasz Kurowski ze Szkoły Głównej Handlowej.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.